Więc witam Cię serdecznie, moją drogę zało- drogą załogę, Ania Sośnierz, Online Fitness Coach. O, super, że jesteście, już będę się witać. Jak mi tylko ręce, długość ręki pozwoli. Więc moja droga załoga, dobry wieczór. Dzisiaj mamy już czterdziesty, już nie wiem jak to pokazać na rękach, czterdziesty odcinek podcastu Anna Sośnierz Show. I dzisiaj będzie trochę inny temat. Właściwie będzie ten temat bardzo... Staram się ostrość ustawić. Będzie to taki temat, który jest dla mnie trudny i ważny jednocześnie. Czyli dzisiaj chcę opowiedzieć właśnie o tym, dlaczego uważam, że nasza branża fitness bardzo nam psuje relacje z ruchem i z aktywnością fizyczną. I tak, polecam pewnie po mnie jakieś nieprzyjemne komentarze z uwagi na to, że będę mówić o tym, że uważam, że to wcale nie jest aż tak źle, że zamknięte są siłownie, ale dojdziemy i do tego. Więc ja najpierw trochę opowiem historię właśnie mojej przygody z treningiem i opowiem też właśnie o tym, jak widzę, że, że no właśnie, że to promowane i pokazywana jakaś forma treningu, która jest taka bardzo zamknięta w takiej ścisłej, a tylko i wyłącznie fitnessowej formie i nazewnictwie, jak nam bardzo ona przeszkadza. Więc na początku, od początku zacznę. U mnie to wyglądało tak, że nigdy nie lubiłam się ruszać, co może być dla Was ciekawe, dla Ciebie ciekawe, bo ja nie przepadałam za tym, żeby się ruszać przez pierwsze kilkanaście lat mojego życia. Nie lubiłam tego, wstydziłam się w ogóle się pocić przy innych ludziach. Pomimo tego, że byłam szczupła i dosyć wysoka, to nigdy nie przepadałam właśnie za tym, żeby z kimś innym ćwiczyć i trenować. Nie znosiłam od dziecka rywalizacji, teraz też tego nie lubię. I ten ruch, ta, ta forma, każda forma ruchu kojarzyła mi się z czymś niefajnym. No. I to było do momentu, w którym poszłam, widzicie, aż się stresuję, aż sobie pierścionek przesuwam, jak do tego momentu wracam. I to było do momentu, w którym na W F-ie, w liceum gastronomicznym, do którego chodziłam, mieliśmy do wyboru pójść na siłownię albo pójść na basen. A że nie lubię pływać, nie lubię się w ogóle, nie przepadam żeby za tym, żeby się rozbierać przy innych ludziach. Teraz nie mam z tym problemu, natomiast kiedyś bardzo się tym stresowałam.
I powiem, powiem właśnie o tym, że mm, ta forma właśnie, czyli wyjście na siłownię, było dla mnie super, super pomysłem, bo jakby mniejszym bólem. Kojarzyło mi się to z mniejszym bólem niż pójście na basen. I faktycznie pierwszy raz, jak zrobiłam trening na siłowni, to już od razu poczułam się, że to moje ciało jest sprawne, że to moje ciało ma możliwość do tego, żeby poruszać się w takiej formie, żeby od razu poczuć się z sobą lepiej. A, a ja nigdy wcześniej nie czułam się w moim ciele wygodnie, dobrze i przyjemnie, więc było to dla mnie odkrywcze. I właśnie to ja wtedy miałam kilkanaście lat, nie wiem, może z piętnaście, dobry wieczór. I wtedy właśnie po raz pierwszy polubiłam trenować załogo. I to było coś dla mnie fantastycznego. I później przez cztery lata szkoły chodziłam na siłownię co tydzień i jak skończyłam szkołę, poszłam na studia, to zaczęłam najpierw trenować w siłowni, na siłowni, która mieściła się niedaleko mojej miejscowości, gdzie mieszkałam. I zaczęłam pracować na siłowni. I to był taki moment, w którym właśnie pokochałam tą formę ruchu, ale zaczęłam się stresować i krępować tym, że nie miałam takich <laughs> pięknych ciuchów jak moi, moi ziomki, wiecie, z siłowni. Nie, e, nie byłam w stanie aż tyle pieniędzy na przykład przeznaczyć na suplementy i, i na, na inne formy em, rzeczy potrzebnych właśnie do tego treningu. I to było dla mnie mega stresujące. I, ale jednocześnie dawało mi takiego potężnego kopniaka, bo coraz więcej osób zaczęło mnie pytać o to, co ja robię, że ja tak dobrze wyglądam, że jestem taka silna. Um, I zaczęłam się właśnie uczyć tego tak nałogowo. Ja jak coś mi się spodoba, to zaczynam po prostu wchodzić w to cała. E, I tak bardzo mi się spodobał trening i spodobało mi się to, że tak dobrze się czułam trenując. Zaczęłam trenować też innych, więc to było coś fantastycznego dla mnie. E, I wtedy też e, właśnie mm, ludzie zaczęli mnie prosić o to, żeby im pomóc w tym treningu i to było dla mnie szokujące. I to był jeszcze kolejny właśnie z momentów, w której ja pokochałam trening i to było, to było dla mnie po prostu zjawiskowo fajne. I od tamtego momentu, czyli to już jest, no powiem Wam szczerze, że ponad dwadzieścia lat temu, ja trenuję i bardzo to lubię i wszystkich do tego namawiam, począwszy od moich podopiecznych, przez znajomych, sąsiadów i w ogóle kto tylko, z kim tylko rozmawiam, to ja zarażam po prostu miłością do ruchu. Ale dużo osób ma z tym problem i nie są w stanie właśnie tych regularnych treningów do swojego życia w, jakby wkomponować.
I dla mnie to jest trochę niezrozumiałe, ale sama miałam taki okres w życiu, gdzie mieszkałam za granicą. Najpierw pracowałam w turystyce, gdzie miałam tyle pracy, że zdążyłam tylko raz na jakiś czas wskoczyć do siłowni hotelowej i tam trochę się poruszać. Czy później jak mieszkałam w Anglii, no to nie byłam w stanie, nie miałam w ogóle chęci na to, żeby wyjść i potrenować. Dlatego też teraz mam trochę większą empatię i rozumiem, czemu nieraz może być tak trudno z tym, żeby te regularne treningi mieć. Ale jakby do rzeczy. Chciałam właśnie dzisiaj opowiedzieć o tym, yy, dlaczego uważam, że nasza, że moja branża fitness, a właściwie to nie do końca uważam się, żeby to była moja branża, bo, bo żywią mnie moje podopieczne, które, które po prostu płacą za, za współpracę ze mną dobrze i nie sama, nie sama ta branża. W każdym razie ja pokochałam w, w fitnessie, w ruchu to, że byłam w stanie czuć się z sobą pewniej, czuć się silniejsza, czuć się ładniejsza, czuć się też dobrze w moim ciele. I uważam, że każdy <laughs> powinien też to przetestować i tak się poczuć. Natomiast widzę, że przez cały właśnie marketing, przez całą, e, przez całe mocne naciski branży suplementacyjnej, branży właśnie fitness, produkującej sprzęt, e, siłowni, czy nawet nas, trenerów, dużo osób obawia się, ma dużo lęków związanych właśnie z pójściem na siłownię. I uważam, że właśnie ten moment, w którym my teraz jesteśmy, czyli gdy siłownie są pozamykane, to jest całkiem dobry moment właśnie po to, żeby zacząć ćwiczyć znowu w domu, wrócić do podstaw, czyli wziąć po prostu swoje ładne ciało, wziąć się po prostu, przenieść na, przenieść się na matę i z ciężarem swojego ciała trenować. I co mnie jeszcze bardzo irytowało nieraz na treningach w siłowni, że ja nawet już mając mocne wykształcenie, jeżeli chodzi o anatomię, o fizjologię ruchu, mam sporo kursów pokończonych, jeżeli chodzi o trening fizyczny, mentalny i dietetykę, to co nie pojawiłam się na siłowni, to zaraz koło mnie jakiś koleś podchodził i mówił, że można by było zrobić to ćwiczenie inaczej i on tutaj widzi jakiś błąd i on mi pokaże, jak ja mam zrobić to ćwiczenie dobrze. I ja, mając duże wykształcenie i długi staż treningowy na siłowni, jestem w stanie powiedzieć: nie dziękuję, wiem, jak mam to robić, wiem, po co robię to ćwiczenie. Natomiast wiem, że duża ilość, duża ilość osób właśnie czuje się atakowana, czuję się niefajnie w tym, w tym momencie i dlatego też spora, e, spora ilość osób, z którymi ja robię konsultacje, czy moich podopiecznych, nie chodzi właśnie na, na siłownię z wyboru, żeby nie musieć po prostu się irytować tym, że co chwilę ktoś podbiega i mówi, że to ćwiczenie można byłoby zrobić inaczej, nie robię tego ćwiczenia za dobrze, e, czy po prostu może zrobiłaby coś innego. To jest kolejna z rzeczy, którą uważam, że, że no nie jest fajna i, i to nie pomoże w tym, żebyśmy my polubiły trening. A co może pomóc? To to, żeby wrócić do treningów, wrócić właśnie do treningów, ale w takiej formie, żeby przynosiło Ci to radość, żeby niekoniecznie musiało to być związane z tym, że chcesz akurat zrzucić tkankę tłuszczową, czy wzmocnić masę mięśniową, czy też jakieś inne wymyślne formy, czy chcesz spalić jak największą ilość kalorii, może to być inna forma. Może to być właśnie taki szczęśliwy ruch, jak ja to nazywam. Czyli może to być taka forma, że okej, jesteśmy w czasie pandemii. Widzisz, że potrzebujesz się ruszać, żeby przede wszystkim mieć lepszą odporność, żeby czuć się z sobą lepiej. I okej, widzisz, że tak jest. No to po pierwsze już masz motywację, wiesz, czemu chcesz ćwiczyć. Druga rzecz, no nie możesz iść na siłownię, też cię generalnie ta siłownia irytuje. Chcesz poćwiczyć, nie masz tyle czasu, chcesz poćwiczyć w, do- poćwiczyć w domu. Okej, pół godziny treningu u siebie na macie, w salonie czy tam w sypialni też jest super rzeczą do zrobienia. Nie chcesz konkretnie, czy tam nie wiadomo ile zrzucać, czy tam nie wiadomo ile przytyć, ale chcesz poruszać się, żeby poczuć po prostu swoje ciało, poczuć, że żyjesz, poczuć, że czujesz się dobrze w swoim ciele. I to jak najbardziej jest możliwe. Masz niedużo czasu, masz niedużą nawet przestrzeni, czy po prostu masz inne priorytety, ale chcesz jednocześnie się ruszać. I właśnie tutaj moim pomysłem na to jest tak zwany szczęśliwy ruch. Ja teraz stworzyłam taki zestaw ośmiu treningów, które nazywają się właśnie Szczęśliwy Ruch. Te osiem treningów jest przygotowanych tak, żeby praktycznie bez żadnego sprzętu, bo są dwa treningi, w których w jednym jest to rolowanie, więc tam oczywiście wałek jest nam potrzebny, w jednym jest też, moja droga załogo, kettle, czyli obciążnik kulowy, tak patrzę w prawo, bo on tutaj leży.
A ja lubię mieć jakby o czymś mówić i widzieć to. E, więc jeden trening jest taki i to są właśnie treningi, e, w których tak, ładujemy dużo pozytywnej energii. To są treningi, w których wystarczy poświęcić sobie pół godziny i ja wiem, my wszyscy jesteśmy zajęci, ja to jak najbardziej rozumiem. Natomiast gdy wstaniesz odrobinę wcześniej lub gdy mniej czasu spędzisz przed telewizorem, czy mniej czasu poświęcisz na przeglądanie mediów społecznościowych, a dasz sobie te pół godziny, gdzie będziesz mogła, czy będziesz mógł poruszać się i zrobić coś dobrego dla swojego ciała, to od razu poczujesz różnicę i będziesz lepiej spać. Będziesz się lepiej czuć i ja to mogę <laughs> zagwarantować, natomiast no, trzeba będzie te treningi zrobić. Więc tak, szczęśliwy ruch. Łyka się napiję i będę dalej opowiadać. Więc to jest takie połączenie, Szczęśliwy Ruch jest takim moim autorskim programem, gdzie połączyłam e, no prawie dwadzieścia lat, moja droga załoga, załogo, e, prawie dwadzieścia lat moich treningów, gdzie połączyłam moją miłość do capoeiry, moją miłość do treningu funkcjonalnego, nawet treningu siłowego oraz jogi. To są takie ruchy, dzięki którym ja, dobra, opowiem Wam. <laughs> Ja właśnie od sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, tak, przez ostatnie pięć dni codziennie nagrywam treningi. Są to właśnie te półgodzinne treningi, ale e, mocno się do nich przykładam. I ja nawet e, mam właśnie zakwasy na większości, wiek-, najwię-, jakby w największych partiach mojego ciała. I tak dzisiaj śmieję się, będąc na treningu z moim podopiecznym, e, jak najpierw z Adą, później z Jackiem. I tak śmiałam się, że, że ja ich bardzo lubię obu i uśmiechałam się do nich, ale żeby wiedzieli, że ja się uśmiecham do nich też dlatego, że mnie bolą wszystkie mięśnie w moim ciele. I tak, i to jest właśnie taki plan treningowy, który jest naprawdę ciekawym, interesującym, innowacyjnym planem, który jest też połączony z mindfulness, bo jest też moim planem, więc jest tam nieduża ilość gadania mojego, tylko to, co trzeba zrobić właśnie na tej konkretnej macie, jak się ustawić. Nie ma też tam żadnej dodatkowej muzyki, więc tak. O właśnie, nawet podłączył się producent mojego ulubionego ketla.
Także dobry wieczór. <laughs> Okej, reasumując, dobra, więc Szczęśliwy Ruch to jest program ośmiu treningów i jest też link w opisie tego live'a, gdzie można sobie wejść, można sobie nabyć taki zestaw treningowy. Na razie z wideo, jak sobie po, po opłacie właśnie tego, tego kursu, to będzie osiem treningów, natomiast po wejściu na ten czas, <laughs> dobry wieczór, na ten czas będzie tylko i wyłącznie wideo powitalne, dlatego że wszystkie treningi zostaną odpalone w poniedziałek, więc ja je jeszcze dopieszczę, e, zrobię ładne grafiki i jeszcze dopracujemy je, żeby wyglądały jak najlepiej. Dokończę nagrywanie ich, ale Szczęśliwy Ruch to jest właśnie ten program treningowy, w którym w siedmiu treningach, w sześciu treningach nie będzie potrzebny żaden sprzęt, natomiast w treningu, um, treningu rolowania będzie potrzebny oczywiście roller, a w treningu z kettlem będzie potrzebny kettle. Dobra, więc to właściwie jest tyle na dzisiaj. Ja chciałam przede wszystkim opowiedzieć Ci dzisiaj o tym, że um, warto jest na ruch w tych czasach popatrzeć nie w formie ograniczenia, nie w formie tego, że siłownie są pozamykane, że nie możemy teraz iść na standardowy trening, tylko w formie też dodatkowych możliwości, że przez to, że nie możemy iść na siłownię, to możemy właśnie nabyć jakiś fajny sprzęt treningowy, jak kettle, jak roller, jak dobrą matę do domu, jak właśnie nowy program treningowy i popatrzeć na ruch w takiej dużo szerszej formie. Czyli to nie jest tylko i wyłącznie, ruch nie jest tylko i wyłącznie treningiem, który ma Ci dać redukcję masy ciała czy wzrost masy, ale i, i ćwiczenia w jakiejśkolwiek zamkniętej formie na maszynach, czy też z dodatkowym jakimś obciążeniem, tylko i wyłącznie w jakiejś formie, tylko ruch jest rzeczą dużo szerszą. Ruch jest dużo większą. Ruch generalnie, no to jest dla nas rzecz najbardziej naturalna. I ruch generalnie jest taką formą, w której nie mamy żadnych ograniczeń, gdzie ruchy podobne jak wykonują zwierzęta też są dostępne, gdzie na przykład przysiad nie musi być tylko i wyłącznie jedną formą, bo można robić przysiady różno, w, róż, w różnych formach, że możemy z naszym ciałem zrobić dużo pięknych rzeczy, dużo takich rzeczy, które, w których będziemy widzieć różnicę, bo też właśnie w planie treningowym, który ja ułożyłam, są trzy Trzy opcje początku, jakby jest wstęp, jest dobry ruch pierwszy i dobry ruch pro, czyli w każdym z tych form zobaczysz, że będą mocniejsze rzeczy do zrobienia. Więc na samym początku, jak zrobisz dobry początek, będziesz widzieć, że jest ok, ale strasznie się męczysz. To warto jest powtórzyć kilka razy ten trening i dopiero wejść w trening dobry ruch dwójka, gdzie wtedy tam zobaczysz, że jest dużo większy zakres ruchu. Trzeba będzie dalej przesunąć nogę, trzeba będzie kopnąć wyżej. I tutaj już zobaczysz, że pracują takie mięśnie, których ty w ogóle nie myślałaś, że one są, że zrobisz przysiad w takiej szerokiej formie, że ty nawet nie miałaś pojęcia, że taki ruch jest dostępny i że ty się nie wywrócisz, robiąc tą rzecz. Więc tu jest bardzo fajny i różnorodny, o, dobry wieczór Dorotko, i różnorodna właśnie forma tego ruchu. No i ja jestem podekscytowana, tak jak ja mówiłam, mnie bolą wszystkie mięśnie, gdy nagrywałam właśnie te cztery pięć treningów, natomiast zanim jeszcze nagram do końca wszystkie formy treningowe, jakie mam zaplanowane, to myślę, że jeszcze połowę przyszłego tygodnia będę chodzić i śmiać się z tego, że mam zakwasy na całym ciele. Więc moja droga załogo, jak najbardziej zapraszam, zachęcam, można sobie wejść. Um, bardzo prostą stronę zrobiłam dzisiaj z, właśnie z Jackiem. Jest tam tylko i wyłącznie możliwość płatności PayPalem. Jeżeli macie ochotę zapłacić w innej formie, to można mi wysłać wiadomość. Dla moich podopiecznych ten trening jest oczywiście zawsze, zawsze dostępny, więc będziecie mieć go ładnie w grupie podanego. Natomiast moja droga załogo, resztę zapraszam i zachęcam, żeby właśnie w momencie, gdy jest dużo ograniczeń, czyli na tą siłownię nie bardzo można iść, żeby popatrzeć na nasz ruch z dużo szerszej formy, żeby otworzyć się na inne formy ruchu i żeby wiedzieć, że nie tylko i wyłącznie musimy ruszać się w siłowni, mając masę sprzętu, możemy zrobić naprawdę mega dobry trening w domu, na swojej macie. I do tego też zachęcam, zapraszam, bawmy się ruchem, bo to jest jedna z najfajniejszych rzeczy, jaką możemy robić z naszym ciałem w ubraniu oczywiście. I jest też jedną z najbardziej podstawowych rzeczy, którą zatracamy i o której zapominamy, pracując zdalnie, siedząc przez większość czasu na naszych ładnych tyłeczkach.
Zapominając, że nasze ciało tak dużo potrafi. I to jak ja pierwszy raz, dlatego też Ci o tym dzisiaj opowiadałam, jak ja byłam pierwszy raz na siłowni, pierwszy raz poczułam w moim ciele, że jestem silna, że ja potrafię wiele, to właśnie robiąc te treningi, które ja nazywam szczęśliwy ruch, to przypomniałam sobie, jaka to była wielka radość, że już nie ogranicza mnie to, że ktoś mi podejdzie i powie, ty niunia, nie ruszasz się tak jak powinnaś, gdzie tak mi jakiś trener powiedział, że tak powinnaś się ruszać, tylko ten ruch jest dużo szerszy. Już jest, nie, nie, nie patrzę na niego i też nie nazywam tego ruchu tylko i wyłącznie ćwiczeniem, a nazywam go właśnie ruchem, czyli cały movement, nie tylko i wyłącznie w jakiejś mało określonej formie ruch, tylko dobra zabawa i dobra sprawność załogo. Więc to tyle. Ślicznie dziękuję za dzisiaj. Będzie mi jak zawsze miło, gdy dacie znać w komentarzu, jakie treningi Ty wykonujesz i lubisz najbardziej. A jak będzie jakieś pytanie odnośnie szczęśliwego ruchu, to zapraszam, żeby dać mi znać. No i co? Dobrego wieczoru. Ja wskakuję zaraz na TikTok, bo tam mam kolejnego live'a. Więc ślicznie dziękuję za dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Bawmy się tym ruchem i nie pozwólmy sobie naszego, naszej najbardziej podstawowej formy, czyli właśnie ruchu, odebrać. O tabatę, niektórzy, o właśnie też będę nagrywać w tym tygodniu tabatę jeszcze do szczęśliwego ruchu, także będzie i tabata. Dobra załogo. O, jest Pol, super. No to kochani, w takim razie, jak już wiemy, że jest szczęśliwy ruch, zbiera mi się tutaj fajna grupka, no to co, ślicznie chciałam podziękować. Fajnie, że jesteście. Zapraszam, żeby wpadać do mnie częściej. W razie jakichkolwiek pytań proszę do mnie pisać. Oczywiście siłowy, pisze Dorotka. To jest moja ulubiona, jedna z ulubionych, bo ja bardzo lubię wszystkich moich podopiecznych, natomiast Dorotka jest ze mną bardzo długo i uwielbiam, uwielbiam zmianę, jaką wprowadziła w swoim życiu i ją. Jest też Karola, tutaj jest Pol, także super, że jesteście. Wszystkiego dobrego, piękna załogo. Ja Ci życzę dobrego wieczoru i do zobaczenia.